Dzisiaj książka, która no wyciśnie, mam wrażenie, kilka łez u wrażliwych czytelników. Tygrys Cezarego Harasimowicza z ilustracjami Marty Kurczewskiej, wydawnictwo Agora dla dzieci. To jest patronat aktywnego czytania. Być może kojarzycie w ogóle całą serię z wydawnictwa Agora. To jest seria Zwierzaki, która opowiada o, no właśnie, świecie zwierząt albo świecie, który pokazują nam zwierzęta swoimi oczami, ze swojej perspektywy. Na przykład Tarmosia, na przykład Bercia i Orson. Są najróżniejsze książki. Wojtek z tej serii też jest. I one są zrecenzowane już na blogu. A teraz chciałabym Wam przedstawić Tygrysa. Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem bookmarketerką, czyli opowiadam Wam o książkach dla dzieci, pokazuję, jak wyglądają w środku, po to, żebyście mogli samodzielnie zdecydować, czy ta książka jest dla mnie, dla mojego dziecka, czy to jest coś, co może nas zaciekawić. Zostawiajcie komentarze, zaglądajcie na blog Aktywne Czytanie, zapisujcie się na newsletter, po to, żeby Wam żadna informacja nie umknęła, bo przecież tak dużo wydaje się teraz książek dla dzieci i młodzieży. Zresztą właśnie dlatego na blogu Aktywne Czytanie mamy teraz zakładkę zapowiedzi, żeby można się było zorientować, zaplanować i też bardzo często zawczasu ucieszyć. Nie wiem, czy tak macie, ja tak bardzo często mam, że widzę jakiś tytuł, on jest zapowiedziany i wiem, że on się ukaże za miesiąc, ale dla mnie to już jest radość, ja się już cieszę. A tutaj Tygrys, nasz tygrys, Tigre on ma na imię. Poznajemy no właśnie świat z jego perspektywy. Muszę Wam od razu powiedzieć, że to jest tygrys w cyrku. To już jest stary tygrys, stare zwierzę, bardzo doświadczone i no niestety również nieszczęśliwe, no bo gdzie tutaj szukać szczęścia, jeżeli ktoś jest zamknięty w klatce? To jest też trochę taka filozoficzna historia, momentami nawet bardzo. Spójrzcie, jak wygląda nasz tygrys. Jedyny świat, jaki on zna, bo urodził się już w niewoli, to jest właśnie świat zza krat. Oczywiście tygrys przez całe swoje życie występował w cyrku, ma swojego właściciela, który nie jest dobrym człowiekiem, a jednocześnie to jest jedyna postać, taka najbardziej zbliżona w zasadzie do rodziny, do kogoś bliskiego, jaką Tigre zna i nie miał okazji poznać nikogo innego, oprócz swojej królowej, swojej ukochanej, ale o tym może trochę później, bo albo dobra, teraz Wam powiem, ta jego królowa, jego ukochana, którą kiedyś spotkał, no bo żyje już kilka lat, więc spotkał różne zwierzęta na swojej drodze, mimo tego, że jest za kratami. Ta jego ukochana urodziła się na wolności, więc opowiedziała mu o tym, jak wygląda wolność, która istnieje wyłącznie w wyobrażeniach. No bo tak jak wspomniałam, on jej nigdy nie miał okazji zasmakować i doświadczyć. To jest historia pokazująca człowieka z takiej nie najlepszej perspektywy, przynajmniej w pierwszej części, bo ta książka jest podzielona na dwie części. To jest ten cyrkowy świat z tymi cyrkowymi ludźmi. Jest tutaj też taki fajny, mocny fragment pokazujący, jak Tigry wyobraża sobie, co by się stało, gdybyśmy się zamienili rolami, czyli nie będzie tego tresera właściciela, on będzie za kratami, a ja będę mu mówił, co ma robić. O tej książce mówi się w takim kontekście, że no właśnie, że wrażliwość, że zwierzęta w cyrku, że jak my ludzie do zwierząt podchodzimy, a ja uważam, że bardzo dobrze ona się nadaje do rozmów z dziećmi, które wyżywają się na kimś innym bardzo chętnie, wybuchają, nie czują, że krzywdzą słowami. To jest fajna książka, otwierająca trochę oczy, ale dzieci muszą być na nią przygotowane. Ruszaj się, człowieku! Patrz, strzelam kolejny raz z bata. Pan Zampano, czyli jego właściciel, wyskakuje z klatki jak poparzony. Przymruża oczy, nie wiem czy ze strachu, czy od blasku reflektorów. Publiczność nieśmiało bije brawo. Co mam teraz zrobić? Pyta płaczliwym tonem pan Zampano. Zrób hop! Wskazuje pejczem kubik, taką dużą kostkę z białego drewna. Pan Zampano się ociąga, ale ja się wstydzę. Hop ci mówię, Zampano! Pac, pac, pac! 3 razy strzelam z bata. Pan Zampano już się nie wstydzi, wskakuje posłusznie na biały kubik i szczerzy zęby do widowni. Dzieciarnia i dorośli biją brawo. Potem gonię człowieka po arenie i człowiek robi różne fikołki. Następnie każe człowiekowi stanąć na jednej nodze, potem każe mu się grzecznie ukłonić, później rozkazuje, żeby się położył na plecach i człowiek daje się pomiziać po brzuchu. Później jest jeszcze dalej i jeszcze dalej, ale mam nadzieję, że po przeczytaniu tego fragmentu, wysłuchaniu, poczujecie to, co czuje nasz główny bohater, czyli Tigre. Tak wygląda jego świat na co dzień i my często nie zdajemy sobie sprawy z tego, że nasze działania albo nasz taki wybór, że nie chcemy widzieć pewnych rzeczy, że to krzywdzi. Przychodzi taki moment w życiu Tigera, że on się zaczyna buntować. Znaczy przychodzi taki jeden dzień, kiedy on ma już dosyć wszystkiego i jako jeden, jedyny chce się zbuntować i mówi nie, już niczego nie zrobię. Boi się, jasne, ale to jest jego wybór, to jest jego decyzja. I wiecie, co robią ludzie, którzy tak wiele mu zawdzięczają, bo on jednak jest gwiazdą w cyrku? Oni jako starego tygrysa odsyłają go tam, gdzie odsyła się stare tygrysy, na których nikomu nie zależy. W tej podróży, po tym odesłaniu, to jest też dosyć takie dramatyczne, dlatego że on tam poznaje, w sensie nasz główny bohater tygrys, poznaje tam inne tygrysy, też wysłane na Końcówkę. Nikomu niepotrzebne, one nikogo nie obchodzą. I te strony na czarno, jest tutaj kilka kolejnych stron na czarno, to jest takie zakończenie pierwszej części. Nie chcę Wam też tak wygadać, dlatego że ważne w zasadzie jest, żeby mieć tą niespodziankę i żeby w tej pierwszej części tak się zatopić i zagłębić, posmucić razem z naszym tigerem, po to, żeby przejść do drugiej części, w której trochę tak budzi się nadzieja. Mimo tego, że ten nasz tygrys w jakiś sposób przegrał, no bo stracił dom, stracił to, co znał, nie wiadomo, co mu dał ten bunt, czy coś, czy nie, i nadal czuł się taki samotny. Spotyka na swojej drodze, na drodze tej takiej już właśnie ostatniej z tymi wszystkimi innymi tygrysami, ludzi, którym zależy, którym zaczyna zależeć. Spotyka ludzi z zupełnie innego świata, którzy są właśnie przeciwko temu, żeby zwierzęta były tresowane w cyrkach. O, zobaczcie, to jest jego ekipa właśnie, ci, którzy zostali zesłani na ostatnią drogę. Spotyka panią od zwierząt, która daje z siebie wszystko, bardzo mocno walczy o to, żeby uratować tygrysy. Ostatecznie odzyskuje wolność. Tutaj mówię tak trochę przewrotnie, musicie przeczytać, jak to będzie wyglądało. Natomiast no, znajduje szczęście i znajduje spokój, którego brakowało mu przez całe życie. I on ma mnóstwo takich najróżniejszych, bardzo mądrych przemyśleń. To jest bardzo mądra książka. Na przykład on obserwuje ludzi z różnymi ich rozterkami, problemami. Wiadomo, że zza krat widać bardzo wiele. I ma czasami takie właśnie poczucie, że on mimo tego, że jest uwięziony za tymi kratami, że można być uwięzionym za kratami, samemu sobie postawić takie kraty i nie móc się wydostać, przejść poza nie, mimo tego, że one tak naprawdę nie istnieją. Jego kraty istniały naprawdę. On nie mógł wyjść na swoje życzenie, nie mógł nawet spróbować. Natomiast bardzo często ludzie sami sobie takie kraty budują i nie potrafią się z nich wydostać. To jest jedno z jego przemyśleń. Jest tu mnóstwo takich mądrych właśnie historii i jest też spójna opowieść o tym, jak my ludzie możemy być źli, trochę źli, coraz lepsi lub po prostu możemy być dobrzy. To jest nasz wybór. Możemy być wrażliwi na to, co dzieje się dookoła i nie krzywdzić, to jest nadal nasz wybór, a właśnie pomagać.